Takiego jak Roman, bohatera, takiego Romana potrzeba nam teraz, bo za patriotę i doktora niech dobrych Polaków nastanie w końcu pora. O, o. Pamiętaj, Polsko ma takiego Romana, takiego trzeba nam. Pamiętaj, ma ojczyzno, pamiętaj, Polsko ma takiego Romana, takiego trzeba nam, takiego trzeba nam. Jego kolumna na placu zamkowym, piaskowy mundur i szczerwiec narodowy. Bartek i Adam popiersie stawiają, biało-czerwone barwy powiewają. Takiego jak Roman, bohatera, takiego Romana potrzeba nam teraz, bo za patriotę i doktora niech dobrych Polaków nastanie w końcu pora. W naszej historii wprowadził Roman ład, zabrał wrogom polskie niechlubne przywileje. Teraz Roman Dworski wśród kolegów swych razem z Zamojskim z nieba się śmieje. Takiego jak Roman, bohatera, takiego Romana potrzeba nam teraz, bo za patriotę i doktora niech dobrych Polaków nastanie w końcu pora. Takiego jak Roman, bohatera, takiego Romana potrzeba nam teraz, bo za patriotę i doktora niech dobrych Polaków nastanie w końcu pora. Takiego jak Roman, bohatera, takiego Romana potrzeba nam teraz, bo za patriotę i doktora niech dobrych Polaków nastanie w końcu pora. Takiego jak Roman, bohatera, takiego Romana potrzeba nam teraz, bo za patriotę i doktora niech dobrych Polaków nastanie w końcu pora.
Takiego jak Roman, bohatera, takiego Romana potrzeba nam teraz, bo za patriotę i doktora, niech dobrych Polaków nastanie w końcu pora. O, o. Pamiętaj, Polsko ma takiego Romana, takiego trzeba nam. Pamiętaj, ma ojczyzno, pamiętaj, Polsko ma takiego Romana, takiego trzeba nam, takiego trzeba nam. Jego kolumna na placu zamkowym, piaskowy mundur i czerwiec narodowy. Bartek i Adam po piersie stawiają, biało-czerwone barwy powiewają. Takiego jak
Szanowni Państwo, jesteśmy w przeddzień fałszywego masońskiego święta Niepodległości przy pomniku Romana Dmowskiego. Tutaj spotykają się patrioci. Historia tego pomnika jest świadectwem, jak bardzo pokrętne są losy generalnego gubernatorstwa z późniejszymi zmianami. Ale my sobie tutaj z tym doskonale, proszę Państwa, radzimy. Zobaczcie, co jest organizowane za moimi plecami, po to, żeby to miejsce nie było okazałe, po to, żeby nie było należycie uporządkowane, żeby w te dnie mm, kłamać skutecznie, odciągać uwagę Polaków od prawdy o odzyskaniu niepodległości. Jest spokojnie, jest rześki wieczór listopadowy, dziesiątego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego. My pamiętamy, my tutaj zrobimy wszystko, żeby naród polski się ocknął i przeniósł fałszywe masońskie święto, zlikwidował je właściwie i ustanowił prawdziwą, przypomniał sobie o prawdziwej rocznicy odzyskania niepodległości, to znaczy dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego, podpisanie traktatu wersalskiego przez naszych bohaterów, przez pana Romana Dmowskiego, przez Ignacego Paderewskiego i przy, przypieczętowanie przez Maurycego Zamoyskiego herbem polskim, polskiej szlachty Jelita. O tym nie zapominamy. Jesteśmy tutaj przez cały jedenastego listopada i przypominamy, jak to było naprawdę. Żebyście wiedzieli, jak to było i jak to jest, to popatrzcie na rozgrzebanie tego placu na rozdrożu. To nie jest przypadek. To jest właśnie, to jest właśnie, to jest właśnie to. Czołem Wielkiej Polsce.